Nie za bardzo, czy jak to tam u was? No do was, z wami tam, nie wiem, pracować, coś kurwa robić. No właśnie, nie wiem tak za bardzo, ale y, wyglądacie na potężnych gangusów.
A na jeszcze? A jaki Mark? A ty nie byłeś czarnych?
No, wam chodzi o tego peta z policji, kurwa. Proszę?
A ty nie byłeś czarnych?
Ta, byłem, byłem, byłem. Nie. Po chuj, kurwa, ma u nich być. Od dwóch dni globalnych. Nie, znaczy się mamy nową. Nową dostaliśmy. Bo tam wjazdy były przepotężne. No wiem, gdzie mają chatę, ale nie jestem z nimi. No bo kurwa z- już mnie denerwuje to kurwa co oni robią, ale też przede wszystkim chodzi też o aktywność, co nie? Że wolą, nie wiem, tam spać sobie w melnie, kurwa, nie wychodzić i wiesz o co chodzi. No. No tak do końca nie. Nie no, znaczy się coś tam kojarzę, e, niby wy byliście fioletowymi, potem kurwa, nie wiem, teraz niebiescy czy brązowi, nie wiem jak wy to tam kurwa.
Nie.
No teraz brązowi.
Nigdy nie byliśmy fioletowymi.
No. Ja no dlatego się tak pytam, co nie? Bo na legalu to mi się kurwa nie chce pracować, bo za nudno jest. Wiem, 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 rozumiem, rozumiem. No. Mhm. No wiem, rozumiem. Mhm.
Eduardo na przykład.
Edward Black, tak?
Mhm.
Dobra. Rozumiem. No to jak coś, no to jak coś to numer podacie mi do niego, czy coś?
Mhm. Ja ci podam. Do
Tylko tak co trochę mi wizytówkę pokazujcie jak coś.